No, co z tym widą? Jest. No i fantastycznie, jesteśmy na B2. I prawdopodobnie znowu będziemy mieli jakiś telefon. O, nawet przerywnik filmowy. Mniejsza z tym. place is filled with gas also the floor is electrified first destroy the high voltage switch it's the switchboard on the northwest wall but how i can't reach it use a remote controlled missile who are you just call me deep throat deep throat the informant from the watergate scandal never mind about that you're not using burst transmission are you nearby who are you anyway one of your fans Po raz kolejny ostrzegł nas jakiś fan. Pomieszczenie jest zagazowane, czyli znaczy nie możemy przebywać tam zbyt długo, ale mówił coś o użyciu rakiet naprowadzających. To właśnie Nikita z poziomu B1 w tym samym kompleksie, w którym byliśmy, dosłownie przed sekundką. Ok, wejdziemy sobie tutaj, wyszczelimy tą rakietę i uwaga, trzeba ją skierować tutaj w lewą stronę. Niestety ona bardzo szybko przyspiesza utrudnia nieco manewrowanie. Teraz trzeba przelecieć tutaj i uderzyć dokładnie w tą jednostkę. Co to dało? Podłoga nas teraz nie usmaży. Wcześniej gdybyśmy wbili po prostu tam na Allaha, a Snake zostałby porażony prądem. Okej. Okay. Możemy się wziąć za przeszukiwanie poszczególnych pomieszczeń. Znaleźliśmy je, racje żywnościowe, których nigdy dość bardzo dobrze. To jest kamera. Jednak na szybciocha przejdę sobie, nie będę jej zakłócał. A, znaleźliśmy też maskę gazową, czyli wolniej spada nam po prostu ilość tlenu. Ta maska jednak się przydaje. W takich pomieszczenia jak te. Na razie weźmiemy sobie jeszcze Ration. Przejdziemy do tego pomieszczenia i zaczyna nam brakować tlenu, co nie wróży najlepiej. Znowu Ration. Tu był jeszcze jeden, fantastycznie zebrałem to sobie. I słuchajcie, bezbędnego pieprzenia musimy użyć chyba granatów zakłócających te kamery. Właściwie zro... powinienem zrobić to na samym początku, gdyż jest ich tutaj naprawdę za dużo. Dobra. I trzymajcie kciuki, żeby wystarczyło nam tlenu. Teraz będzie nam spadał pasek zdrowia, dokładnie. No, dobiegniemy level trzeci, kurde, znowu ta karta. Dobra, jakimś cudem przeżyłem. Zamiast zyskać rationów, po prostu natraciłem ich jeszcze więcej. Jasna cholera. Nie jest dobrze. Powiem więcej, jest bardzo źle. No ale trudno, tak wyszło. Przynajmniej mamy maskę gazową i sprawdzone wszystkie pomieszczenia dookoła. Weźmiemy sobie jeszcze jeden szef grenade. Założymy maskę zakłóciłem pracę jednej z kamer. Użyjemy karty z dostępem do levelu trzeciego. I przejdziemy przez te pomieszczenia. Wyposażymy się w broni w razie czego. Nieźle tutaj są pokieraszowani, zaraz sprawdzimy, co tu się stało. OK, czyli e, odpowiedzialnym za tę masakrę jest Ninja, któregoś, którego spotkaliśmy również wcześniej. Co więcej, już wtedy m, przy pierwszym spotkaniu nieźle na no, bo obciął rękę rewolwerowi. Sprawdzimy, jak będzie wyglądała walka z nim. Self camouflage? Who are you? Where is my friend? What? What are you talking about? Oh, what next? Snake. You're that ninja. I've been waiting for you, Snake. Who are you? Neither enemy nor friend. I am back from. Such words are meaningless. I've removed all obstacles. Now you and I will battle to the death. What do you want? I've waited a long time for this day. Now I want to enjoy the moment. What's with these guys? It's like one of my Japanese animes. I've come from another world to do battle. What is it, revenge? It is nothing so trivial as revenge. A fight to the death with you. Only in that can my soul find respite. I will kill. Now, make me feel it. Make me feel again. Ok, posłuchajcie, poza kadrem postarałem się o to, żeby pozyskać jeszcze jeden dodatkowy ration. W tym celu udusiłem jednego z żołnierzy w toalecie na poziomie B1. Inaczej po prostu nie dalibyśmy rady tutaj w tej walce. Ninja ma to do siebie, że nieźle nas kieraszuje. A musimy z nim walczyć wręcz w momencie, gdy wyciągniemy broń. A on będzie odbijał wszystkie nasze strzały. <śm> Cholera, po naszym ratunie. Spróbuję go jeszcze pokładać. Trzymajcie kciuki. Pełne skupienia. Cholera, nie pozwolił mi dobiec do, do tego Rationu. będzie nam potrzebny, dlatego zaimplementuję go sobie od razu. Musimy go znaleźć, w tym celu wykorzystam Google na podczerwień. Tu go nie ma. <laughs> like times. I've been for this pain. Fantastycznie, znowu coś bredzi. Wyposażę się w ration. Może być z nami naprawdę krucho. Dokładnie tak. I teraz znika, zanim zada nam cios. Możemy to wykorzystać. To znaczy, najpierw będziemy biegać, i dopiero kiedy zniknie i zamachnie się pięścią, będziemy go okładać. To jest chyba najlepszy patent. Fantastycznie strącił krzesło. No, chyba go mam. Tylko teraz trzeba uważać, bo on zacznie tak świrować. W tym momencie zrobimy małą wykończeniu bez pistoletu. Gdzie on jest? Tam, dobra. Teraz trzeba go naprawdę kilka razy przestrzelić. Już nic na to nie poradzimy. Co on tutaj robi? Dobra, i to koniec walki. What's happening? Great, Fox. No doubt about it. Ridiculous. You, of all people, should know he died in Zanzibar. No. He should have died, but he didn't. What? It happened before I joined Foxhound's medical staff. They were using a soldier for their gene therapy experiments. I never heard that. It happened right after you retired. My predecessor, Dr. Clark, was in charge. Dr. Clark? Yes. He started the gene therapy project. And where is he now? He was killed in an explosion in his lab two years ago. So, what about this soldier? Apparently, for their test subject, they decided to use the body of a soldier who was recovered after the fall of Zanzibar. And that was Grey Fox. But he was already dead? Yes. But they revived him. They fitted him with a prototype exoskeleton and kept him drugged for four years while they experimented on him like a plaything. Today's genome soldiers were born from those experiments. That's the sickest thing I ever heard. They used him to test all sorts of gene therapy techniques. Naomi, why didn't you tell us about this sooner? Because it's confidential information. Is that the only reason? Naomi, what happened to Grey Fox after that? The record says he died in the explosion. I see. But even if that ninja is Grey Fox, the question is, why? From what I could tell, he didn't know who he was. Are you saying that he's just a mindless robot? I'm not sure, but he seems intent on fighting me to the death. We'll meet again. I know it. So you'll fight again? Until you kill him? Huh. I'd rather not. But maybe that's what he wants. How long are you gonna stay in there? Huh? Are you one of them? No, I'm not. I always work alone. Alone? Are you an otaku too? Come on, get out. We can't stay here forever. Your uniform is different than theirs. You're the Metal Gear chief engineer, Hal Emmerich, right? You know me? I heard about you from Meryl. Oh, so you're here to rescue me? Sorry, but no. There's something that I've got to do first. Oh, well, at least you're not one of them. Huh, are you hurt? I'm okay. I just twisted my ankle a little bit trying to get away. Well, if that's all, it's nothing to worry about. I want to ask you something. I need information about Metal Gear. Huh? Metal Gear? Yeah. What's Metal Gear really designed for? It's a mobile TMD. It's designed to shoot down nuclear missiles. Only for defensive purposes, of course. Fire! <laughs> I already know that Metal Gear is nothing but a nuclear equipped walking deathmobile. Nuclear? What are you talking about? The terrorists are planning to use Metal Gear to launch a nuclear missile. You telling me you didn't know? They're gonna put a dismantled warhead into Metal Gear's TMD missile module? Wrong. From the beginning, the purpose of this exercise was to test Metal Gear's nuclear launch capability using a dummy nuclear warhead. The terrorists are just continuing the work you started! No, you're wrong! I heard it directly from your boss, Baker. No. A nuclear missile on Rex? So you really didn't know? No. All the armament was built by a separate department, and the president personally supervised the final assembly of the main unit. President Baker? Yeah. I was never told exactly what they armed Rex with. I, I only know it's equipped with a Vulcan cannon, a laser, and a railgun. A railgun, you said? Yeah. It uses magnets to fire bullets at extremely high velocities. The technology was originally developed for the SDI system, and, and later scrapped. We were successful in miniaturizing it, in a joint venture between ArmsTech and Rivermore National Labs. The railgun is on Rex's right arm. Metal Gear's main function is to launch nuclear missiles. You sure you're not forgetting something? It's true that Metal Gear has a missile module on his back that can carry up to eight missiles, but are you saying it was originally meant to carry nuclear missiles? Yeah, but that's not all, I think. If Metal Gear fired only standard nuclear missiles, then they should already have all the practical data they need. gear's co-developer, rivermore national labs, was working on a new type of nuclear weapon. they were using nova and nif laser nuclear fusion testing equipment and supercomputers. so they developed a new type of nuclear weapon in a vr testing lab, huh? yes, but you can't use virtual data on a battlefield. they would need actual launch data. these are some of the supercomputers. if you link these, you can test everything in a virtual environment. Ale so to wszystko jest po prostu teoretyczne. Więc ten egzorcyzm został zaprojektowany, by przetestować prawdziwe Co zrobił nasz prezydent? Jeśli terroryści wylażą to, thing... <coughs> rzeczy... Kurde! Dzięki za zobaczenie materiału, jeśli ci się spodobał to zostaw komentarz i like, a jeśli masz czas sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na main fanpage'u. Dzięki.